Witajcie na moim kanale. Zapraszam serdecznie na przepis wspaniałe udka w wspaniałej marynaturze. Oto przepis. Tutaj mam kilka kawałków mięsa z kurczaka. Należy je dobrze umyć pod bieżącą wodą. Jeżeli są jakieś fałdy, to proszę wyciągnąć. Moje mięso było czyste, więc nie musiałam opalać nad gazem i wyciągać. Teraz musimy dobrze osuszyć ręcznikiem kuchennym i układamy w naczyniu szklanym albo w jakimś półmisku porcelanowym. I teraz przygotujemy sobie marynatę do kurczaka. Oczywiście tutaj mam jedną łyżkę miodu płynnego, możecie użyć jaki Wam się podoba, sto dziesięć mililitrów sosu sojowego i kilka kropli użyjemy tabasco. Jeżeli nie macie tabasco, to możecie wrzucić kawałek peperoncino, czyli papryki chili. Nie za dużo, bo to nie ma być takie bardzo pikantne. I teraz to wszystko sobie ładnie zamieszamy. Kochani, kto jest pierwszy raz na moim kanale, serdecznie zapraszam do subskrybowania. Tutaj znajdziecie super przepisy na kurczaka i na inne wspaniałe dania. Tutaj wracamy do naszego dania. Tutaj mam właśnie dwa ząbki czosnku. Należy je drobno pokroić i wrzucić do naszego sosu, do naszej marynatury, inaczej można tak powiedzieć. Następnym składnikiem, jaki będzie, to będzie kawałek imbiru. Imbir jest już umyty, no i teraz go e, obiorę ze skórki i pokroję w małe cząstki. Jeżeli y, chodzi o mój kanał, to na moim kanale, kochani, znajdziecie też dania y, nie tylko z kurczaka, ale i z innego mięsa, dania dla całej rodziny, zapiekanki. Zapraszam na kanał. Jak już mamy pokrojony imbir, wrzucamy do naszej marynatury. I to wszystko ładnie sobie zamieszamy, żeby nam się miód dobrze rozpuścił. I taką marynaturą właśnie zalejemy sobie nasze mięso.
O, i teraz zobaczycie, co należy zrobić. Właśnie, teraz bierzemy się do bardzo fajnej czynności, do masowania. Kto nie lubi masować albo być masowanym, ale tutaj masujemy sobie naszego kurczaka. Porządnie musimy go wymasować. Jak już mamy go tak fajnie wymasowanego, to przykrywamy folią i wstawiamy na minimum dwanaście godzin. Najlepiej byłoby, żebyście to przygotowali dzień wcześniej, pozostawili w lodówce do następnego dnia. Ja w zasadzie marynowałam aż dwadzieścia cztery godziny, bo wstawiłam jednego wieczoru, a na drugi dzień zabrałam się za tego kurczaka, czyli się zabrałam gdzieś tak pod wieczór na drugi dzień. No i teraz wyłożymy sobie na brytwankę i zwróćcie uwagę, jak ja wykładam tego kurczaka. Należy wyłożyć skórką do góry, to jest bardzo ważne. Piekarnik nastawiamy na temperaturę sto sześćdziesiąt stopni, funkcja tylko dół, bez termoobiegu. Gdybym miała podać termoobieg, miał być, to bym powiedziała. Także często piszecie, czy z termobiegiem. Jeżeli ja nie piszę termobieg, to znaczy, że nie ma termobiegu. Teraz całą tą marynaturę wlewamy do naszego kurczaka i przykryjemy tą brytwankę folią aluminiową i wstawiamy na środkową półkę. I takiego kurczaka będziemy piec przez czterdzieści minut. Po czterdziestu minutach odkrywamy, nastawiamy temperaturę na sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy funkcja góra-dół przez piętnaście minut. Posmarujemy sobie jeszcze naszego kurczaczka tą glazurą. Dziękuję Wam bardzo, że mnie oglądacie, że subskrybujecie, że lajkujecie, udostępniacie. Jest mi naprawdę bardzo i to bardzo miło. I teraz posłuchajcie, jak mi smakuje.
Kochani, próbuję, ale jest tak rewelacyjne, jest tak pyszne. Ta marynata, ten imbir, ten sos sojowy jest rewelacyjnie. Tak jak powiedziałam na filmiku, to stało całą noc do drugiego dnia. W sumie marynowałam dwadzieścia cztery godziny. Zobaczcie, jak wygląda mięsko, jest przepyszne. Ja to zjem na obiad z ziemniaczkami. Zapraszam jeszcze raz na moje kanały, subskrybujcie, lajkujcie i róbcie takie wspaniałe, pyszne danie. Ciao a tutti! Mm, a ja się zajadam. Pycha.